Pan Horała już wyczerpał, wyczerpał swoje możliwości. Ad vocem tu nie, nie było, że tak powiem, nie, nie był pan wywoływany, także nie ma powodu, żeby pojawiać.
Jako projektodawca był wywoływany przecież.
Proszę? Dobrze. Tak jest. Pan radny Szemiot, bardzo proszę. W jakim trybie?
Ja, znaczy przede wszystkim uważam, że radny Marcin Horała powinien mieć możliwość wyrażenia swojej opinii, gdyż mówiąc przed chwilą radny Trzebiatowski, mówiąc o radnych opozycji, jednak wskazał jego, jednakże ja w takim razie imień nie wymieniam, pan Marcin Horała. Dziękuję bardzo.
Yy, dziękuję bardzo. Yy, proszę nie robić takich sztuczek, także ja nie, nie udzielam panu.
Przewodniczący nie udziela mi głosu, tak?
Nie udzielam panu. Yy, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Kto dotychczas nie zabierał głosu albo nie replikował? Nie widzę. Zamykam dyskusję.
Jacek Urban, Nasza Gdynia T V, portal nasza gdynia kropka e u. Rozmawiamy z radnym Marcinem Horałą. Dzisiaj radny Marcin Horała i Łukasz Cikowski wprowadzili poprawkę do uchwały Rady Miasta o finansowaniu rad dzielnic. W wyniku wprowadzenia tej poprawki wynikła dyskusja i przewodniczący w zasadzie ją zakończył, nie umożliwił jej kontynuowania przez, przez radnego Marcina Horałę. Jak, jak pan ocenia przebieg tej dyskusji?
No, przebieg był zgoła kuriozalny. Może słowo wprowadzenia. Każdy radny w myśl regulaminu Rady Miasta ma prawo zabrać głos w dyskusji do pięciu minut, replikę potem do trzech minut i dwa wystąpienia ad vocem po minucie. Interpretacja pana przewodniczącego była taka, że ad vocem oznacza, że wcześniej ktoś po nazwisku musi na przykład mnie wymienić. Interpretacja, dodam, moim zdaniem błędna, bo ad vocem odnosi się do sytuacji, kiedy ktoś o mnie wspomniał. Tak samo mógłby wspomnieć na przykład ten radny, który wypowiadał się przed chwilą, chociażby, tak? W tym przypadku padły słowa wypowiadający się wcześniej radni opozycji. Było nas dwóch. W mojej interpretacji dawało mi to prawo do ad vocem. Przewodniczący stwierdził, że tego prawa nie mam. Wówczas głos zabrał kolega radny Tadeusz Szemiot, który jeszcze miał prawo do głosu i powiedział, powiedział z nazwiska, że między innymi w swojej wypowiedzi, że chciałby usłyszeć zdanie radnego Horały. Czyli zaczepił mnie po nazwisku, tak jak to interpretował do tej pory przewodniczący. No niestety, kiedy chciałem zabrać głos, pan przewodniczący stwierdził, że w jego opinii to są E, tu cytat, sztuczki i on głosu nie udzieli. Pewnie do jakiegoś stopnia to były sztuczki, aczkolwiek takie, do których zmusił sam pan przewodniczący tym swoim kuriozalną wcześniejszą interpretacją. Niemniej sztuczki czy nie, nazwisko padło w myśl regulaminu i w myśl interpretacji dotychczasowej samego pana przewodniczącego należało mu się prawo do głosu. Mówiąc krótko, pan przewodniczący złamiał, złamał obowiązujące prawo w postaci regulaminu obrad Rady Miasta. Z kolegą Szemiotem wspólnie pewnie dziś wieczorem, jutro zastanowimy się, jak dalej działać w tej sprawie, w jaki sposób dochodzić złamanych tutaj praw radnych. No nie chciałbym w tej chwili na gorąco tak przesądzać, bo to wymaga analizy sytuacji prawnej, natomiast no jest to kolejny bardzo duży znak zapytania nad tym, jak sprawowana jest funkcja przewodniczącego Rady Miasta.
To może pan powie, jaki był cel wprowadzenia tej poprawki, bo...
Celem wprowadzenia poprawki było przyznanie nieco większych środków dla rad dzielnic w tak zwanej stawce kapitacyjnej, czyli w tym własnym budżecie rad dzielnic, co do którego mają całkowitą wolność decydowania. Nie była to duża kwota, proponowano siedem przecinek osiem złotego na mieszkańca. My proponowaliśmy podwyższenie tego do dziesięciu złotych, nadal bardzo, bardzo niskiej kwoty, uważam zdecydowanie za niskiej, ale żeby tak stopniowo, stopniowo te środki w kompetencji rad dzielnic zwiększać. Kontrargumentacja taka, że rady dzielnic mają środki w konkursach, czy będą współdecydować w jakiś nie do końca jeszcze przez określony sposób o wydawaniu środków na inwestycje w drogi gminne, no moim zdaniem nieco obok tematu, bo to, że będą o czymś tam współdecydować, to bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Niemniej uważam, że należy zwiększać również te środki we własnej kompetencji rad dzielnic, co do których mają swobodę decyzji. Ja, jak i koledzy z P O, mamy tą wiarę, że rady dzielnic sobie z tym poradzą. Mamy wiarę w samorządność. Samorządność tej wiary w samorządność jak najwyraźniej nie ma.
Dziękuję.